Czy, czy, czy Polacy śpią?
Śpią.
Nie.
Śpią.
Nie, Marcin. Nie, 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 nie.
Dobra, zostali uśpieni.
Nie. Polacy się przyczaili. Przyczaili się, przypominają y, płowe zwierzę, które wie, że jest na niego polowanie. I ono się przyczaiło. Licząc na to, że nie zostanie zauważone. Tak zwierzęta mają. My przyczailiśmy się i mimo, że płyną zewsząd informacje bardzo niedobre, że wprowadzenie Zielonego Ładu, tego E T S C, tak to się nazywa, Marcin?
E T S C, tak.
Tak.
E T S C dwa konkretnie.
Że zabraknie pieniędzy
Śpimy.
na koszty ogrzewania domów na przykład. My to już odczuwamy, prawda? My wszyscy.
Ale jeszcze, jeszcze woda tak sięga, jeszcze tyle jest, nie? Jeszcze można
I teraz
delikatnie w-, wziąć wdech. Z tym, że trzeba wyłączyć węch, no bo fajnie jak po covidzie dech, wy-, węch jest wyłączony, bo będzie czuć, że, się, że pływamy w gnu-, gnojówce, w gównie.
tak, tak, tak. Rodacy Kamraci przyjechaliśmy do Przemyśla. Ci co mogli.
Tu pokażę, żeby nie było. E T S dwa, tak. Jakie opłaty będą? Ceny gazu sektora, na przykład macie w dwudziestym siódmym roku dwadzieścia pięć siedemdziesiąt za megawattogodzinę, ale w, w pięćdziesiątym piątym już czterysta czterdzieści pięć.
Proszę bardzo.
Ktoś powie, że to bardzo odległa perspektywa.
O.
No może i odległa perspektywa. Co na, to, no, co na tony węgla, która obecnie kosztuje między tysiąc dwieście a tysiąc pięćset, będzie wzrastać i w dwudziestym siódmym wzrośnie o trzysta złotych, w ósmym pięćset parę, ale w pięćdziesiątym piątym o pięć tysięcy trzysta złotych na tonie, rozumiecie? Wiecie, co to znaczy? Że pięć tysięcy trzysta złotych, jak będziesz chciał opalać najtańszym materiałem, który go mamy w Polsce pod dostatkiem na ponad dwieście lat, to z każdej tony pięć tysięcy trzysta złotych wezmą sobie urzędnicy, żeby dać na pigmentopozytywnych, na mahoniowych baronów Orientu, na co tam sobie myślicie? Na tych, którzy przyjadą do Polski nielegalnie, ale uż-, ale państwo im proponuje, że daj im łapówkę za to, że wyjadą legalnie. To jest, rozumiecie, sen, to jest mokry sen skończonego idioty. Wyobraźcie sobie sytuację, że do was do domu wchodzi złodziej. A wy mówicie, e, złodzieju, czekaj, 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 wszedłeś, ja tu zobaczę coś.
Jak już wszedłeś, jak już wszedłeś, jak już wszedłeś,
Nie, tu nie mam, tu nie mam, o, tu mam. To ja ci dam, złodzieju.
powin-, powinieneś się...
Tu ci dam, masz tu, stówkę masz, masz tu stówkę.
I weź, wyjdź sam, nie? I oni myślą, że złodziej powie, o fajnie, stówka, dobra. Nie, spoko, gość jesteś, zajebisty, dobra. O, daj stówkę, idę do sąsiada, nie?
Idę, idę do sąsiada.
Oni są naiwni.
<laughs>
Taki złodziej przepierdoli ci całe mieszkanie. Będzie czekał tak długo, jeszcze ci będzie przypalał żelazkiem, aż wydasz mu to, co masz schowane. A na koniec jeszcze cię pognębi, żeby się upewnić, że naprawdę już nic więcej nie masz.